Nad Sędziszowem przepiękne niebo, dosyć pomarańczowe. Tutaj troszeczkę nam e, przeszkadza, zaburza tą piękną, e, słuchajcie, tutaj aurę, właśnie ten komin, który, e, w którym się pali, najprawdopodobniej opala. Właśnie zastanawiam się, czy to jest komin z fabryki kotów Sefako, czy to jest jakiś inny, no nieważne, nie o to chodzi. Ważne, że mamy przepiękny e, zachód słońca. A ja, moi kochani, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzień dobry. Mamy dzisiaj poniedziałek, gdzie mam kluczyki do samochodu w tej drugiej kieszeni. Słuchajcie, ten tydzień zaczyna się dosyć spokojnie. Nic się nadzwyczajnego nie dzieje. Słuchajcie, oprócz tego, że yy, <clears throat> czekamy na yy, łóżko. Yy, mamy w planach, słuchajcie, remontowanie tego mojego pokoju, pomieszczenia. Kurczę, trochę mi się nie chce malować, ale no nie ma innego wyjścia. Muszę skorzystać z tej opcji, z tego momentu, kiedy jest mi Grzesiek w domu i musimy to zrobić. Najprawdopodobniej zrobimy to, słuchajcie, wyłączę wycieraczki, nie wiem w którą stronę, nie tak. Na przełomie tego jedenastego listopada, może w sobotę dziewiąty, niedziela dziesiąty, w poniedziałek jedenasty. No cóż to się dzieje z tymi wycieraczkami. I słuchajcie, właśnie wtedy pomalujemy ten pokój, zrobimy to, co trzeba tam zrobić, takiego najbardziej brudnego. Wiadomo, że trzeba omyć z pajęczyn, wyczyścić. Muszę tam sobie zmierzyć to mój, e, słuchajcie, odpowietrznik powietrza, taki, wiecie, taką kratkę wentylacyjną muszę sobie kupić, bo już taka zrobiła się z białej, bardzo, bardzo ciemno żółta i to nie fajnie wygląda. No nic, kochani, jadę do domu, widzimy się później. Teraz, wiecie, aura i czas i moment nie sprzyja, żeby gadać, więc będziemy się widzieć w domku i chwilę pogadamy. Bardzo mglisty wtorek jechałam z pracy, dosłownie nie dało się przejechać, słuchajcie, jeszcze nic nie jechało przede mną, żebym mogła się w ogóle kierować jakimś samochodem przede mną, światłami, więc normalnie, słuchajcie, miałam te oczy takie wybałuszone. Jeszcze u nas, słuchajcie, drogi nie są pomalowane tymi białymi, wiecie, pasami, że one odbijają się jednak pod wpływem lamp i światła, więc totalnie trzymałam się tylko brzegu i rowu, no coś okropnego. Słuchajcie, byłam w dwóch sklepach, byłam w Mrówce w Sędziszowie i byłam też w Biedronce. W Mrówce zakupiłam farbę Beckersa białą, takie ogromne wiadro dziesięciolitrowe. E, Chyba około stu pięćdziesięciu kosztuje, ale jeszcze sprawdzę to na sto procent.
I kupiłam sobie też folię, żeby rozłożyć, wiecie, na podłogę, czy ewentualnie zawinąć całe łóżko, które oczywiście też będzie stricte do wymiany, ale nie chcę, żeby się ubrudziło. Wiadomo, trzeba zabezpieczyć wszystkie framugi, okna, drzwi, bo będziemy malować, słuchajcie, pistoletem, więc natryskowo. W związku z tym wszystko, co jest w pokoju, będzie białe, także trzeba się liczyć z tym, żeby wszystkie elementy, podłogę, listwy zabezpieczyć, żeby się później nie okazało, że ja muszę to szorować, a i tak się nie będzie dało, bo słuchajcie, Beckers, zresztą jak każda inna farba akrylowa, totalnie szybko i dosyć mocno zasycha, więc nie ma szans, żeby to umyć. Słuchajcie, mm, zrobiłam sobie zakupy w Biedronce również. Co ja tam dzisiaj przyniosłam, zaraz Wam pokażę. Watery. O, może zacznijmy od waterów. Water jabłuszkowy. Dawno nie było takich mniejszych waterów, takich stricte standardowych, bo przeważnie watery w Biedronce są te większe pojemności, a te są chyba półlitrowe, jak dobrze kojarzę, nie mogę znaleźć, tak, pięćset mililitrów. Jabłkowy Ada uwielbia, słuchajcie. Zakupiłam też trochę owoców. Mam tu jabłuszka, ligol najprawdopodobniej i pomarańcze takie deserowe. Uwielbiam, słuchajcie, wyciskać sok z pomarańczy, szczególnie zimą właśnie, chociaż powinno się wyciskać raczej latem, żeby taki, wiecie, fajny, chłodny, smaczny, ale zimą tych pomarańczy jest po prostu więcej, więc dlatego też kupiłam cztery pomidorki malinowe dosłownie na smaka, bo takie drogie, chyba piętnaście złotych, jak dobrze kojarzę. I mam też, słuchajcie, taki miks bułeczek, dwie ciabaty, dwie takie kwadratowe z ziarnem i dwie okrągłe ze słonecznikiem razowe, także sześć bułeczek. I dalej, kochani, płatki cornflakes. Ostatnio sobie kupiłam, o, będziecie widzieć tam dalej, z daleka, takie pojemniki szklane w Pepco na różne płatki, żeby Adzie było łatwiej sobie rano szykować śniadanie. No i te płatki najczęściej, słuchajcie, idą. Wydawałoby mi się, że będzie chciała słodkie, Nesquiki, czy jakieś tam, wiecie, Liony, czy coś takiego. Nie, niekoniecznie, słuchajcie, właśnie bardziej woli te zwykłe. Co ja tu, kochani, jeszcze mam? Takie mini krakersiki, zwykłe solone, ja uwielbiam je dawać Adusi w takim małym pojemniczku plastikowym właśnie do kanapnika i jak ma ochotę na jakąś przekąskę, to też zjada właśnie te krakersiki. Zakupiłam też chyba dwa mleka, bo nie ma na razie promocji. Dwa mleka U H T trzy i dwa procent. Wzięłam też, słuchajcie, trzy albo cztery. Matko, będę kichać. Hmm, chyba trzy w końcu. E, chyba że ktoś wziął. Trzy sztuki, słuchajcie, Lisner e, śledzik na raz z cebulką. I słuchajcie, dziewczyny bardzo lubią właśnie te śledziki. E, wzięłam dwie gratki e, o smaku, po, e, miałam powiedzieć pomarańczowym, truskawkowym, ale bywają też brzoskwiniowe i Ada je bardzo lubi. Wzięłam też, słuchajcie, takie ciasteczka jedne, e, Milka z czekoladą. Jestem fanem tych ciastek, uwielbiam je.
Mam też serek homogenizowany z Piątnicy, stracciatella. Dosyć dobra data ważności, bo aż do dwudziestego ósmego listopada, to prawie cały miesiąc, słuchajcie. Mam też, kochani, jeszcze wędlinkę, a tej wędlinki wzięłam sobie szyneczkę i polędwicę też z dobrą datą i bardzo lubię tą właśnie kiełbaskę. I ostatnia rzecz, słuchajcie, kilka, dosłownie kilka tych cukierków Milka. One są takie, wiecie, twarde, karmelowe. I w sumie tyle, jeżeli chodzi o zakupy, szybko, nie? Zrobiłam sobie, kochani, cappuccinko w przepięknym kubeczku. Zobaczcie, jaki sweet, z pushinem. I te kubeczki mamy dwa. Ostatnio były w Biedronce i one są świetne. Wiecie dlaczego? Po pierwsze są dosyć dużej pojemności, ale nie za dużej, bo też za duże to nie jest dobrze. A po drugie, słuchajcie, one są naprawdę cienkie, nie jakieś bardzo grube. Także jak piję sobie na przykład jakąś herbatkę, czy kakao, czy kawę, czy cokolwiek, to nie odczuwam grubości tego, wiecie, tego kubka. Więc taki sweet fajny. I mamy już dwie sztuki. Jedną kupiłam właśnie dzisiaj i to jest właśnie ta z pushin z lodzikiem. A mamy jeszcze takiego samego pushina z serduszkiem i nie wiem, może jeszcze jutro Agatka zakupi jeden albo dwa te kubeczki. Będziemy mieli taki komplet czterech dla całej rodziny fajnych kubeczków pushinowych. I ten kolor taki sweet fajny, taki wiecie, kakałkowy, świetny. E, moi kochani, co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj będę robić pierogi. Właśnie pójdę się przebrać e, i mamy co, w pół do szóstej, słuchajcie. I w zamrażarce mam naprawdę sporo rzeczy. Boże, pełna zamrażarka, zobaczcie. Po brzegi wyładowana. Muszę troszeczkę schodzić z tego, co w tej zamrażarce jest. Mam tutaj zamrożony farsz. I tak sobie myślicie, kurczę, kiedy ty zrobisz te pierogi, skoro masz farsz zamrożony? Ustawię w mikrofali, słuchajcie, rozmrażanie. Jest taka opcja bardzo fajna i ona nie gotuje tego wręcz, wiecie, czy nie przypieka, tylko rozmraża faktycznie. I ostatnio właśnie odkryłam tą opcję w mojej mikrofali i bardzo często, słuchajcie, jak wyciągnę sobie masło w kostce zamrażarki i potrzebuję go na już, takiego niezmrożonego, to właśnie włączam sobie, sorry, na dwieście gram, na dwieście, na trzysta gram, słuchajcie, właśnie rozmrażanie i takie fajne się robi mięciutkie masełko, niewy-, niewytopione, a jednak w środku również miękkie, także świetnie. I zaraz właśnie zrobię to samo z tym farszem i będziemy sobie robić pierogi w Thermomixie, ciasto. Co jeszcze? Może zmywarkę i w sumie pochowam te rzeczy. Dużo, niedużo, słuchajcie, właśnie tak to jest z jesienią, z późną jesienią, że mm, Jak się przyjdzie do domu i jeszcze po tej zmianie czasowej, to nie za bardzo jest, wiecie, taka wena, chęć i czas, żeby cokolwiek fajnego zdziałać. A mam co robić, słuchajcie, przede mną przecież malowanie mojego pokoju, mojej sypialni i to będzie totalna demolka i zdaję sobie sprawę, że po takim malowaniu to ja nie wiem, czy tak szybko wrócę do tego pokoju, bo to też trzeba, wiecie, później umyć, trzeba po, um, przykręcać od nowa kontakty, trzeba by, ym, nie wiem, no jak już to malowanie zrobimy, to może wyrzucić faktycznie to moje stare łóżko i zostawić sam materac na razie, a przecież wiecie, że moje łóżko przyjdzie dopiero na początku grudnia, więc do końca listopada na samym materacu tak też ludzie sypiają, więc myślę, że też sobie poradzę. Wszystkie ubrania muszę wynieść do Adusi do pokoju, do szafy. Nie wiem, czy mi się to wszystko zmieści. Też przez to zrobi się taki sajgon też łady w pokoju, no bo też ten materac gdzieś muszę rozłożyć, żeby spać na nim, póki będzie to malowanie. A malowanie planujemy na sobotę, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie z tym malowaniem. Na chwilę obecną, słuchajcie, ee, posprzątać pokój, opróżnić go, e, wiecie, wszystkie pajęczyny pozbierać, ewentualnie poprzecierać tam, gdzie jest coś nie tak, poodkręcać wszystkie listwy, żeby nam się też nie upryskały. Nie wiem, wynieść te wszystkie ubrania, te wszystkie moje rzeczy, chociaż nie jest ich jakoś bardzo dużo. Zresztą mam taką, wiecie, przesuwną szafę, ala szafę, słuchajcie, na kółeczkach, czyli ten stojak na kółkach, na którym wiszą moje ubrania i po prostu go przeciągnę do Adusi, do pokoju i na razie będzie tak, będziemy tak funkcjonować przynajmniej do końca listopada. Mam nadzieję, że na szóstego grudnia na Mikołaja to już będzie super fajny pokój, taki w sumie prezent dla mnie mikołajowy.
Moi kochani, dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście, że jesteście, że subskrybujecie. Pamiętajcie o serduszku, o komentarzu, o miłym słowie. Będzie mi niezmiernie miło, moi kochani, pierożki gotowe. Dzisiaj będą jedzone. Jeszcze sobie podjadę na chwilę, dosłownie na chwilę do sklepu. Kupię barszczyk czerwony i obiad dzisiaj mam gotowy. Zresztą dzieciaki i mąż również.